Myśląc o wydajnym komputerze, często mamy obraz wielkiej skrzynki. Z kolei małe komputery kojarzą się z konstrukcjami raczej zamkniętymi, bez możliwości większych modyfikacji. I wiecie, coś w tym jest. Zanim jednak napiszecie komentarz, że jestem nienormalny, bo pokazuję w jednym filmie Maca i peceta, to mimo wszystko tak. Postanowiłem zrobić taki materiał i oto Mac Mini za pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz przenośny mini P C Minisforum N A D dziewięć za około niecałe dwa tysiące osiemset złotych. Jak wygląda kwestia wydajności, ich możliwości czy też rozbudowy tych małych potworków? Ja jestem Alo i zapraszam. Intro! Na początek powiedzmy sobie jedno, nie wnikam w to, czy preferujesz system z logiem okienek lub ten z nadgryzionym jabłkiem. Jakiś czas temu robiliśmy przedstawienie tych obu platform i do tego filmu serdecznie Was zapraszam. W tym odcinku opowiem jednak o tym, jak mają się do siebie te oba małe komputery. Jako że jakiś monitor trzeba do nich podłączyć, no bo nie są to laptopy, przechodzimy do pierwszej różnicy. Mac Mini wyposażony jest w dwa porty Thunderbolt cztery, które obsługują ekrany o rozdzielczości sześć K przy sześćdziesięciu hercach, a złącze H D M I umożliwia przesyłanie obrazu o rozdzielczości do osiem K. Z kolei Minisforum N A D dziewięć ma dwa porty U S B C obsługujące cztery K sześćdziesiąt herców i dwa H D M I cztery K sześćdziesiąt. Wiemy już, co można do nich podłączyć, to teraz trochę o specyfikacji. Mac Mini wyposażony jest w ośmiordzeniowy procesor M dwa i w mojej wersji ma szesnaście gigabajtów RAMu oraz dysk pięćset dwanaście giga. Mini P C, dokładnie Minisforum N A D dziewięć, ma czternastordzeniowy procesor Intel Core i dziewięć dwanaście dziewięćset H, również szesnaście giga RAMu i pięćset dwanaście dysku S S D. Co ciekawe, oba komputery wyposażone są w karty bezprzewodowe Wi-Fi sześć E. Temu, jak zaskoczyła mnie wydajność procesora M dwa, poświęciłem już inny odcinek, w którym opowiadałem o MacBooku Air i jeżeli jesteście ciekawi, to również zapraszam do sprawdzenia. Od kiedy Apple zaczęło korzystać z własnych procesorów z serii M, dużo trudniej o odniesienie się do wydajności względem Intela. Sam Intel jednak nie pozostaje w tyle, co pokazują nowe serie procesorów wyposażone chociażby w rdzenie energooszczędne oraz wydajnościowe, a więcej o nowych procesorach od Intela dowiecie się w tym filmie. No dobra, w końcu postanowiłem zrobić kilka różnych testów praktycznych, a że montażem filmów zajmuję się na co dzień, to właśnie od tego zaczniemy dzisiejsze testy. Zrobiłem prosty projekt dwudziestominutowego filmu w programie DaVinci Resolve i wcisnąłem klawisz render. Wyniki możecie zobaczyć teraz na ekranie. Przyznam, że byłem nieco zaskoczony tą różnicą wydajności. W tym przypadku Mac Mini okazał się być zdecydowanym zwycięzcą. Ale pomyślałem, że być może jedna z platform jest lepiej lub mniej zoptymalizowana pod kątem danego programu, więc dałem szansę również Adobe Premiere. Tutaj również wyrenderowałem dwudziestominutowy prosty film, wyniki możecie zobaczyć na ekranie i tutaj zdziwienie, okazało się odwrotnie, że to mini P C wygrał, chociaż nieznacznie, nad Maciem Mini. Swoją drogą niestety nie mogłem porównać czasów renderowania projektu z Final Cut Pro, na którym działam codziennie, no z oczywistych względów. A jak ma się kwestia grania w gry? Zanim napiszecie, że Mac to nigdy nie był sprzęt do grania i macie tu poniekąd rację, a w obu komputerach zastosowano tylko zintegrowane karty graficzne, to trochę Was zaskoczę. Niełatwo jest też znaleźć grę, która będzie dostępna zarówno na Macu, jak i Windowsie, ale znalazłem grę, w którą można grać w Sylwestra.
Tomb Raider.
Oto Rise of Tomb Raider uruchomiona na platformie Steam na obu urządzeniach. Grę włączyłem na wysokich detalach w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt p przy wyłączonym V-Sync i tak prezentują się wyniki. Jednak granie na tych platformach traktowałbym raczej z przymrużeniem oka. Oczywiście raczej nie w tym celu powstały te urządzenia. Na koniec, żeby już Was nie zamęczać tymi wynikami, przeprowadziłem jeszcze tylko benchmark. Tu znów zaskoczenie, akurat wyniki obu maszyn wydały się dość podobne. Jak to prezentuje się w samym Geekbench, widzicie teraz na ekranie. I jak? Spodziewaliście się innych wyników? Dajcie znać w komentarzu. Pozostaje jeszcze kwestia temperatury oraz poboru prądu. Jak grzeją się poszczególne jednostki? Nie jest tajemnicą, że Intel będzie wydzielał więcej ciepła, bo jego T D P wynosi trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu watów według różnych źródeł, a nie piętnaście do dwudziestu watów również według różnych danych, jak w przypadku procesora M dwa od Apple. Co ciekawe, już po samym dotknięciu obudowy czuć znaczną różnicę. Mini P C jest odczuwalnie cieplejszy, natomiast MacBook Mini chłodniejszy. Może to jednak być spowodowane tym, że mini P C ma praktycznie same otwory na obudowie, a Mac Mini ma znacznie mniejszą powierzchnię wylotu powietrza i podejrzewam, że cała obudowa może także pełnić funkcję radiatora. Podłączyłem również watomierz i zmierzyłem zużycie energii, zarówno w stanie spoczynku, jak i pod obciążeniem. Tu nie spodziewałem się, aby Intel zużywał mniej prądu. Tak, podczas spoczynku Mac Mini pobierał nieco ponad cztery waty, a mini P C z Intelem wahał się w okolicach kilkunastu watów. Natomiast podczas obciążenia, w tym przypadku włączonej gry, Mac Mini dochodził do maksymalnie nieco ponad trzydziestu watów, A mini P C mimo zintegrowanej karty graficznej wahał się w granicach ponad sześćdziesięciu watów, ale potrafił momentami pobierać nawet prawie sto watów. Jeżeli chodzi o hałas, to akurat obie jednostki nawet pod obciążeniem pozostawały prawie bezgłośne. Na początku odcinka wspomniałem Wam o konfiguracji tych urządzeń. Oba mini komputery można z góry skonfigurować na stronie producenta, jednak o ile w przypadku Maca po zamówieniu nic już w nim nie zmienicie, bo praktycznie wszystko jest tam wlutowane, to ten mini P C to zupełnie coś innego. Po otwarciu obudowy możemy bez problemu zmienić dysk S S D w standardzie M dwa, dołożyć nawet dwa dyski SATA S S D czy wymienić pamięć RAM, jeżeli będzie taka potrzeba. W skrócie oznacza to łatwą późniejszą możliwość dokonfigurowania zestawu w razie konieczności. Mac Mini niestety tego nie umożliwia i jedyne, co możecie zrobić, to sprzedać go, żeby kupić nowego lub zrobić coś, co zupełnie nie ma nic wspólnego z łatwą wymianą, wziąć specjalistyczny sprzęt lub zlecić komuś przelutowanie układu. Nie, w tej drugiej kwestii mimo wszystko nie polecam tego robić. Oczywiście najprostszym rozwiązaniem, na przykład na dołożenie pamięci, jest wpięcie dodatkowego dysku. No ale tu już mówimy o dopinaniu kolejnych rzeczy, a nie o tym, że komputer ma w środku taką pamięć. Na sam koniec warto wspomnieć o systemach operacyjnych. Platforma macOS i Windows mają swoje plusy i minusy, to chyba oczywiste. Jest na przykład wiele aplikacji, które będą otwierać się tylko na jednym systemie, a na drugim będziecie musieli szukać odpowiedników. Nieobojętna jest także kwestia ekosystemu. Apple to takie benefity jak na przykład łatwa synchronizacja czy AirDrop. Z drugiej strony Windows także umożliwia synchronizację z Androidem dzięki aplikacji Łączę z telefonem z Androidem. Co ciekawe, w ostatnim czasie w Windowsie dla zgodnych procesorów od dwunastej generacji Intela udostępniono także rozwiązanie Unison, o którym robiliśmy także film. Udało mi się uruchomić je także na tym komputerze, podłączyłem iPhone'a i jak widzicie mogę synchronizować pliki, powiadomienia, kontakty i tak dalej. Także iPhone'a z Windowsem da się połączyć. Zatem alo! Co wybrać? Windows czy Mac? No i na to pytanie Wam nie będę jednoznacznie odpowiadał, bo każdy ma inne preferencje, a także w innych celach używa komputera, czy w końcu chce przeznaczyć inny budżet na zakup nowego sprzętu. Gorąco zachęcam Was jednak do pisania komentarzy, co Wy byście wybrali i dlaczego. Pamiętajcie także o subskrypcji i obejrzyjcie nasz najnowszy film. Mówił do Was Alo, do zobaczenia!